Podobała mi się taka pieśń Pavarottiego, który śpiewam ja teraz też. I on, on śpiewał w Central Parku, West Central Park w Nowym Jorku. Poszliśmy do niego później pogratulować mu i tak dalej. No i ja mówię, że czy mógłbyś mi ten... A on mówi, dam ci jutro, przyjdź, masz próbę. Ja mówię, mam próbę o godzinie tamtej. No i, i umówiliśmy się w kawiarni na dole mhm. Metropolitan Opera i przychodzimy, zaczynamy rozmawiać i podchodzi do nas pan i przedstawia się, mówi, pokazuje legitymację, jest y, dziennikarzem z New York Timesa i mówi, że ja panu bardzo przepraszam, ale ja piszę książkę y, na temat śpiewaków w Metropolitan Operze i zadaję wszystkim jedno pytanie. Ja mówię, jakie? A on mówi, jaki był najmilszy komplement, jaki pan w życiu usłyszał? No, myślę sobie, dobre pytanie. Mówi, what about you, mister Ochman? No więc ja mówię, że ja jechałem w Polsce samochodem, przekroczyłem szybkość, zatrzymała mnie policja. Policjant poprosił o dowód rejestracyjny, zobaczył nazwisko, a był melomanem i mówi, panie Ochman, dlaczego pan nie jeździ tak, jak pan śpiewa? No, to jest, to bardzo. A Pavarotti wtedy ważył chyba sto czterdzieści kilo i mówi, a ja szedłem Broadwayem, wpadł na mnie facet i mówi, nie zauważyłem pana. Więc to myślę, że to był najlepszy komplement, jaki mam. Uroczy, kochany człowiek obdarzony fenomenalnym, przepięknym, astralnym głosem.